Siemka ziomki, dzisiaj będziemy otwierać Anime Case'a. Ale zanim będziemy testować Anime Case'y, niestety dzisiejsze losowanie nie może być rozstrzygnięte, ponieważ jest jakiś jeden gość, który ma multikonta i właśnie nimi dochodzi do konkursu o skina. Nie możemy sobie na to pozwolić, więc go wywaliłem. Pod poprzednim odcinkiem na ten moment są cztery komentarze, zróbmy jeszcze trzy i wylosujemy skina. Także giveaway nie przepada, tylko musimy podbić jeszcze troszkę komentarzy. Dobrego oglądania. Czyli będzie wielki test przed nami. Zobaczymy, spróbujemy każdego trybu, każdej opcji. Zobaczymy, co z tego wyleci. Oczywiście zachęcam też do korzystania z kodu jeden skinek jeden, najlepszy kod pod słońcem. Dzięki niemu macie dziesięć procent do każdego doładowania, tak jak u każdego, ale wiadomo. Ten kod wygląda lepiej. Dobra. No to co, lecimy z tematem. Dzisiaj wielki test Anime Case'u, tak jak powiedziałem, także idziemy, przej-, przejdźmy sobie do Anime Case'a. Anime Case. Dzień dobry, witam pana. Mamy dzisiaj trzydzieści cztery złote, zobaczymy, co się z tego uda ukręcić. Dobra, spróbujmy na początku jedną skrzyneczkę, tak o. No kurczę, nie jest dobrze, chyba nie zaczyna się dobrze odcineczek. Ale to nic, ale to nic. Teraz spróbujmy z boostem. Anime Case z boostem, dobra, otwieramy. I Bossy Burger. I Bossy Burger kosztuje pięć sześćdziesiąt siedem, także zwróciło się fajnie. I teraz uwaga, Jester Mode. Jester Mode to, to działa to, że każdy skin ma tak, taką samą szansę na, na, na wypadnięcie, także wszystko jest na równo, tak jak tutaj widzicie. dwa przecinek siedemset siedemdziesiąt osiem. Także zobaczymy, co to będzie. Może coś wypadnie fajnego. Dobra, jedziemy. Raz, dwa, trzy. I... Oho, chyba, chyba to nie jest dobre. No anim, no ewidentnie Jester Mode nam nie dał. No sześć trzynaście, okej, no. Na razie boost wygrywał, więc dajmy sobie jednego boościka jeszcze. Może coś nam odda. Friend code. Sticker. No nie, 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 nie. Tak, tak nie może być. Tak nie może być. Dobra. Pójdziemy sobie może teraz na batelkę z tymi anime case'ami. Dajmy sobie nową bitwę. Dodaj skrzynkę. Dajmy tutaj anime case. Dobrze, dodajmy jednego case'a i dodajmy jednego case'a na buście. Czekaj. Yy. Dodaj, dodaj. Dobra, dodaj skrzynki. Jest jeden taki, jeden taki. Dwie osoby, tryb standardowy. Utwórz. Dodamy bocika, żeby nie... A, jest. Zjem ci chleb.
I uwaga, czy wygramy z chlipem? Ale chlip sypnęło chlipowi. No uwaga, ciężko będzie, ciężko. Oj, ale mu dało. Zobaczcie, siedem czternaście, sześć trzynaście. Pokarała nas strona. No teraz ewidentnie nas pokarała strona. Dobra, słuchajcie, wybierzmy sobie tego golda, którego tutaj mamy. Handlarz bronią. Tyle ile mamy na full. tysiąc sześćset trzydzieści pięć. Zapłać. Złoty pięćdziesiąt jeden. Dual Berettas. A, może być. C S G O skin. Dobra, mamy siedem dziewięćdziesiąt cztery. Pójdźmy jeszcze Anim Case'a. Mieliśmy Jester Mode, mieliśmy Boost Mode, ale jeszcze nie mieliśmy trzech zwykłych za sześć trzydzieści. Baby Cerberus, Clear Flushes. dwa osiemnaście. Uuu, no Anim Case dzisiaj ewidentnie nie, nie poratował. No nic, zostało nam jeszcze do otwarcia jeden Anim Case. Może, może teraz akurat Baby Cerberus. No nie oddało, nie oddało. No i cóż, został nam ostatni case do otworzenia, więc go otwórzmy. Rice Bomb Sticker. pięćdziesiąt pięć groszy. No cóż, zostało nam złoty zero dziewięć, a chyba za złoty zero dziewięć nic nie możemy zrobić. Nawet nie otworzymy skrzyneczki tej początkowej. A mamy jeszcze darmową skrzyneczkę Daily Case, to otwórzmy Daily Case. A stąd Desert Storm. On kosztuje zero zero osiem i czy nawet nie starczy nam za skrzyneczkę. Zobaczcie, mamy tutaj złoty osiemnaście, a ta skrzyneczka kosztuje złoty dwadzieścia sześć. No to nic. Filmik będzie trwał cztery minuty trzydzieści minut. Trzymajcie się, siomki. Miłego, heja!